Cześć. C-klasy dwa osiemnaście, to jest dwa osiemnaście. Od C-klasy, jeżeli macie problem z AdBlu, nakłady są takie błędy. System has malfunction, wyjście z pompy, elektryczne uszkodzenie, przerwa w wiązce. To jest, ten błąd jest prawdziwy, istotny. To w tych C-klasach zawsze pierwsze sprawdzajcie. Możecie wiązkę przemierzyć, a wszystkie tu gniją w tym miejscu. Przeważnie ten y, przewód pin numer trzy. No. Nie ma dużo, trzeba koło zdjąć nad kolei. No i tu to naprawić jakąś tam metodą. Jak jest skorodowany ten przewód, no to puścić tam długi do środka. No, natomiast E-klasy mają zbiornik uszkodzony. Jak będę miał E-klasę, to pokażę. Nie, nie wiadomo, co się w zbiornikach dzieje, ale w C-klasach pierwsze to. No potem nieraz jest taki wyświetlacz na liczniku, że samochód nie odpali za dwieście mil, ale my to robimy kodowaniem z testera Mercedesa, a S C N Coding się to nazywa, no kodowanie online. A inną drogą nie wiem, bo nie robiłem. Może Bosch też to by dał radę zrobić. Muszę pod-, podpiąć Boscha i zobaczyć. Na razie.